Przebudowa ulicy Planty na odcinku od ulicy Piotrkowskiej do Sienkiewicza realizowana była w ramach drugiego etapu rewitalizacji zabytkowego Śródmieścia Kielc. Wykonaniem inwestycji zajmowało się konsorcjum firm Zakład Przerobu Kamienia Budowlanego Dąbrówka Janina Lesińska i Zakład Instalacji Sanitarnych Grażyna Świderska i Henryk Fałdziński. Oto efekty ich pracy. Najważniejszym założeniem inwestycji było takie zmodernizowanie ulicy, by wyglądem i charakterem nawiązywała do głównego deptaka miasta. Tę koncepcję przedstawiono dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziesiątego roku podczas podpisywania umowy na nowe Planty.
Będą uzupełniały ten ładny wizerunek ulicy Sienkiewicza, ładny wizerunek placu Konstytucji trzeciego Maja.
Znaczenie komunikacyjne jest drugorzędne. Pierwsza rzecz to jest uroda. I tak jak ulica Planty, musimy mieć świadomość, że ta, ta nasza <clears throat> firmowa Sienkiewicza, która jest jakby najważniejsza dla miasta, jest przecinana ulicą Planty i ta jedna część będzie wykonana.
Modernizacja ulicy Planty rozpoczęła się w pierwszych dniach lipca dwa tysiące dziesiątego roku od frezowania starej nawierzchni asfaltowej, demontażu krawężników i chodników. Zdemontowano starą metalową kładkę nad Silnicą. W jej miejscu pojawił się stylowy żelbetowy mostek, nawiązujący wyglądem do dwóch pozostałych kładek przy ulicy Sienkiewicza. Po sześciu tygodniach, gdy plac budowy opuściły ekipy wodociągów kieleckich, drogowcy przystąpili do uzbrajania terenu. Położono nowe kable średniego i niskiego napięcia. Te ostatnie potrzebne były do zasilania nowego oświetlenia. Drogowcy wykonali następnie nowe wpusty kanalizacji deszczowej wraz z wylotami do Silnicy.
Wykonaliśmy nowe podbudowy pod nawierzchnię, zarówno pod nawierzchnię chodników, jak i, jak i jezdni. I, i później wykonaliśmy docelowo nowe nawierzchnie na jezdni.
Stara nawierzchnia asfaltowa ustąpiła miejsca granitowej z tak zwanej kostki paryskiej. Na chodnikach pojawiła się kostka betonowa z płytek o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia.
Uformowano także od nowa skarpy brzegu Silnicy i obsiano je trawą. Wzdłuż całej trzystumetrowej ulicy pojawiły się nowe, stylowe latarnie. W ramach inwestycji uporządkowano również zieleń. Stary drzewostan, zakwalifikowany przez służby miejskie do wycięcia, został usunięty, a pozostałe drzewa poddano pielęgnacji. Wiosną na terenie inwestycji wykonano drobne prace porządkowe, które zakończono dziewiątego maja. Koszt wykonanych robót to milion siedemset trzydzieści tysięcy złotych. osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty pochodzi z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.